Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, ze mną jest Legion.
Witam, piona, siemano.
Ym, I będzie to taki pierwszy odcinek takiej naszej wspólnej pogadanki. Na pierwszy odcinek wybraliśmy sobie temat jak bardzo oklepany w ostatnich czasach, czyli mniej więcej aktualny stan gry. Jak wiecie, ja już bardzo mało gram w Diablo. W sezonie tym dziesiątym, jubileuszowym dziesiątym, e, zagrałem dosłownie godzin od siedemnastej do dwudziestej, do, do, do ósmej rano. E, miał być dwudziestoczterogodzinny stream, ale usnęło mi się <laughs> rano i już nie dałem rady. Tak więc, e, no i to było tyle, co grałem. Bo niestety e, ten sezon jakoś mnie za bardzo nie przyciąga, pomimo tego, że całkiem ciekawe buildy zostały wprowadzone, to e, jakoś coś mnie, kurczę, no nie, nie popycha, nie mam motywacji. Legion, ty znowu w sezon grasz i to widziałem dosyć ostro ciśniesz tam na dziewięćdziesiątce piątce, chyba żeś bossa pocisnął niemiłosiernie, zero litości w ogóle.
osiem sekund.
osiem sekund, oj, aż mi, aż mnie ciary przeszły normalnie. Ym... I powiedz, ty grasz na tą czarodziejkę z tymi hydrami, ja będę musiał jej spróbować.
No powiem ci tak, jeżeli chodzi o samą czarodziejkę, bo to jest moja główna postać, jeżeli chodzi o ten sezon. Nie planuję nawet tworzyć żad-, nie planuję tworzyć żadnej innej, ponieważ nie mam nawet pomysłu, jaką miałbym stworzyć. Szamanem grałem dwa zeszłe sezony, znaczy siódmy, ósmy grałem szamanem, Barbem grałem yy, dziewiąty sezon. Krzyżowcem nie miałbym po co grać tak naprawdę sezonu, bo nie zaszedłbym daleko. Musiałbym stworzyć jeszcze inną postać do party. Demon Hunterem nie, nie lubię grać po prostu. Demon Hunterem, mimo że set cienia jest naprawdę fajny, mm, musiałbym się męczyć, tak? Jeżeli chodzi o Demon Huntera. No aż, jaka tam jeszcze postać? Monk. Monkiem też grałem w dziewiątym sezonie jako, jako lekarz, także został się czarodziej. Mimo że tam widziałem zmiany, jeżeli chodzi o czarodzieja, dość naprawdę fajne. Ten Manald zaczął hydrę prokować, to sobie postanowiłem, że a spróbuję, popatrzę sobie, jak te hydry działają. Może jeszcze troszeczkę w dziewiątym sezonie tym Manaldem sobie grałem, naprawdę rifty czyści rewelacyjnie, to czemu nie?
No i mm, masz jakiś w ogóle cel na ten sezon, powiedz mi ogólnie?
Cel, cel na ten sezon? Gra ze znajomymi głównie.
Aha.
Nie, wiesz, e, głównym czynnikiem, dlaczego ja w ogóle gram kolejne sezony, jest to, że po prostu grają w to znajomi, z którymi po prostu gram sobie, nie? Gra, gra mój klan, grają zarówno inne polskie klany też, z którymi no troszeczkę, no wiadomo, ten element rywalizacji zawsze występuje, delikatny co prawda, nie jest on tam jakoś mocno pokazywany, no ale w jakiś tam, w jakimś tam, w jakimś tam sposób on występuje. No i po prostu dlatego też gram ten dziesiąty sezon, nie? A ja, no i mój cel to jest głównie dobra zabawa przede wszystkim.
Aha, czyli rozumiem, rozumiem po prostu, że tak jakby jesteś, można powiedzieć, uzależniony, uzależniony od tej gry, dlatego, że po prostu wszyscy znajomi tam są, ty tam jesteś też, tak? Dobrze się z nimi bawisz i w sumie, jeżeli by zmienić grę, jeżeli byś zmienił grę na równie powiedzmy tam przyjemną e, takiej grze ze znajomymi, to moglibyście równie dobrze w inną grę grać, rozumiem.
Tak. Wiesz, no dużo osób właśnie się mnie pyta, jak ja wytrzymuję tyle na tej grze, to ogólnie rzecz biorąc, no Diablo jest grą o multiplayer, tak, online. A charakterystyczną cechą właśnie takich gier jest to, że gra się z innymi ludźmi w sieci. I myślę, że jeżeli ta moje, te moje grono znajomych, tak, z którymi gram, z którymi rozmawiam na TeamSpeaku, by przeszło powiedzmy do innej gry, równie na przykład fajnej, powiedzmy, to ja myślę, żebym przeszedł, bo ja już, wiesz, tak, przeszedłbym, bo tak jak już mówiłem, ja nie lubię grać w multiplayer gry samemu.
Myślisz, żebyś przeszedł?
Tak dużo, dużo, dużo ludzi właśnie mówi, że oni odchodzą od Diablo, bo nie mają z kim grać.
No właśnie.
To jest, to jest jeden z tych właśnie dwóch największych czynników, dlaczego ludzie od Diablo odchodzą. Pierwszy, nie podoba im się ta gra, nie podoba im się content, jaki w tej grze występuje. Drugi, nie mają z kim grać, po prostu, bo nie chce im się chodzić na, po społecznościach, nie chce im się chodzić po publikach i sobie grać z ludźmi, z którymi nawet nie porozmawiają. A to zupełnie inaczej wygląda, jak z, powiedzmy, w cudzysłowie znasz ludzi, który, z którymi grasz, rozmawiasz na TeamSpeaku i jakoś tam, to, jakoś tam wiecie, no jakaś tam radość tam jest, nie? Z takiej gry. Inaczej to zupełnie wygląda.
Dokładnie. Wiesz co, takie odnoszę wrażenie teraz, teraz mm, taka myśl mnie naszła, chociaż to nie jest odkrycie Ameryki, ale na ten moment taka osoba, która już zagrała kilka sezonów w Diablo, to jeżeli chce jakby dalej popchnąć swój progres, to bez jakiejś tam ekipy konkretnej to już nie ma co zrobić.
Nie.
Solo nic nie ugra, na publikach no Wiadomo.
A So, mam dużo znajomych, co grają solo. Nawet ze streama mogę ci powiedzieć. Bardzo dużo osób się, e, bardzo dużo osób pisze na czacie po prostu, że ukończy, gra solo od początku sezonu i osiągnęła jakiś tam poziom.
Tak?
To ja takiej każdej takiej osobie bardzo gratuluję. Podziwiam takie osoby, które grają w tą grę solo i to jeszcze na softcore.
Dokładnie, tylko że wiesz, to jakby mm, granie solo w pewnym momencie y, paragony wbija się, dochodzimy do pewnego momentu, w którym te paragony tak jakby stoją w miejscu. Chyba że gramy ekipą czteroosobową i robimy jeszcze wyższe Greater Rifty tam, tak? Farmimy ten, ten, ten exp i tak dalej. A wydaje mi się, że solo w pewnym momencie to, to się praktycznie zatrzymuje, ten, ten postęp paragonów.
No i też niekoniecznie, bo zawsze, wiesz, e, grając solo też powiedzmy dochodzisz do tego rifta powiedzmy siedemdziesiąt, nie?
Mhm.
Robisz te siedemdziesiąt, robisz, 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 ten paragon ci tam po ki- tych kilku riftach, czy tam nawet po jednym wlatuje, robisz ten paragon coraz wyższy, masz tej statystyki swojej coraz więcej, ale raz zarówno dochodzą ci przedmioty. Wymienisz sobie rękawiczki, wymienisz sobie, nie wiem, źródło, broń, hełm, cokolwiek, nie? I
Tak, wskakujesz oczywiście na wyższy, na wyższy Greater Rift, nie ma problemu, tak?
no,
Tylko że gdzieś solo Greater Rift się zatrzymuje. Potem już te osoby, które są na tablicy, to mają paragon wyfarmiony wraz z czwórkami na przykład.
znaczy nie, może niekoniecznie, że za, zatrzymuje, ale wycho- no, phishing, phishing przychodzi po prostu, jest, e, ale to w każdej, w każdej e, kategorii występuje phishing.
Bardzo zwalnia.
Niezależnie czy grasz z kolegą w dwójkę sobie gracie, czy grasz sam, czy grasz w cztery osoby, zawsze dojdziecie do takiego momentu w grze, że po prostu bez trafienia jakiegoś lepszego rifta, mapy zagęszczenia nie przejdziecie dalej.
No tak, tak, tak. Znaczy, mi nie, może inaczej, mi nie chodzi o to, żeby pobijać te rekordy i tak dalej, tylko chodzi mi o to, że na przykład e, osoba, która gra solo, kontra na, przy, na przykład taki ja, gram sobie solo kontra ty grasz ze swoim klanem, w czwórkę gracie na przykład, nie? Ja w tym momencie dochodzę do momentu tej, powiedzmy, szczeliny siedemdziesiątki i ją farmię, wypadają mi lepsze przedmioty, Paragon coraz wolniej idzie, ale wskakuję sobie na tą osiemdziesiątkę, czy nawet na osiemdziesiątkę piątkę i to już bardzo zwalnia, bo już o lepsze przedmioty ciężko, a nawet powiedzmy osiągnąłem powiedzmy jakiś tam limit, bo powiedzmy mam jakieś tam e, starożytne w każdym slocie i tak dalej.
Mhm. Tak.
E, I mój Paragon również po pewnym czasie zwalnia bardzo. A ty na przykład ze swoją ekipą powiedzmy sobie robisz sto dziesięć i to robicie to w czwórkę, czyli wiadomo exp też jest o ileś tam większy. I twój Paragon da, y, ma jakby jakąś tam ciągłość.
No tak.
W pewnym momencie on fakt faktem się też y, bardzo, bardzo zwalnia, ale masz jakby wyższy wyższy limit. I ty wtedy schodzisz na solówkę i ja nie mam z tobą żadnych szans w tym momencie, prawda?
No nie masz, nie. To, no, nie, nie, taka osoba grająca solo nie ma, nie ma tak jakby, inaczej, jeżeli zakładamy, że osoba grająca solo ma parcie na ranking, ma jakieś tam parcie, żeby z kimś w ogóle y, mieć y, jakieś tam, powiedzmy, y, konkurencję, to nie ma, nie ma żadnych szans, żeby dogonić, powiedzmy, Paragonem, siłą ekwipunku.
No właśnie, o to, o to mi chodziło od początku.
Znaczy siłą ekwipunku to, to ma szansę, bo wiadomo, w Diablo jest element losowości, tak? Grasz sam, możesz na przykład wydropić w trzy dni cały primalowy ekwipunek, a taka osoba, która gra w teamie, może żadnego primala nie wydropić do końca sezonu. Także tu akurat jeśli chodzi o ekwipunek, jest e, wyrównane są szanse. Może nie do końca wyrównane, ale jest ten element losowości, tak? Każdy ma jakieś tam szanse. No a jeżeli chodzi o Paragona Exp, no to nie ma szans. Nie ma szans, żebyś po prostu miał ta, na przykład taki Paragon, powiedzmy co ja, jak gram z czwórkę, a ty grasz solo, nie?
Mhm.
Nie ma, nie da rady.
I teraz dochodzi taki element, popatrz, że doszły te primale. Ogólnie to podejrzewam, że one ci się za bardzo nie podobają jako element wprowadzony do gry
W tej wersji
w tej wersji.
jest to, znaczy tak, dużo osób też się mnie pytało, co ja o tych primalach sądzę i muszę ci powiedzieć, że to, to rozwiązanie wyjściowe, jakie Blizzard tutaj właśnie zrobił, jest na pewno dużo lepsze niż pierwsze założenie, że będą po prostu o trzydzieści procent lepsze od antyków. Więc to będzie kolejny tier. To jest tier, tier jest teoretycznie ten sam, tak, bo wartości, wartości statystyk są takie same, zakres jest taki sam co w antykach, tylko że zawsze jest ten max, prawda?
Mhm.
No i podejrzewam, że rzeczywiście dropnąć Primala jest w sezonie dość ciężko, bo sam mam znajomych, co już mają naprawdę trzy Primale na przykład, bądź więcej, na sobie ubranych, czyli takie użyteczne przedmioty, a ja nie mam żadnego do tej pory na przykład. Nie, ani jed...
Żadnego jeszcze, użytecznego, rozumiem, nie masz.
użytecznego, bo dropnąłem to już chyba z sześć, ale to były, to było piętnaście siarek, wszystko poszło do kowala od razu.
Mhm. Mhm, rozumiem, czyli... A dużo grasz w ogóle w tym sezonie? Chyba dużo. Który masz Paragon?
Tym, na ten moment jak nagrywamy mam tysiąc pięćdziesiąty.
No to, no to muszę przyznać, że faktycznie chyba rzadko te primale lecą, ale wyobraź sobie sytuację ludzi na, na, na niesezonie na przykład, którzy grają cały czas, wiesz, w jedno, nie mają, nie kasuje im się to.
Mhm.
Albo na przykład, że ty po tym sezonie stwierdzisz, dobra, to już gram tą postacią, ale już na niesezonie. W pewnym momencie masz primale na wszystkich slotach, tak?
trzynaście itemów na sobie, tak?
Tak.
Primalowych.
No jak twój kolega ma już trzy, powiedzmy, no to powiedzmy, że za...
Cały build.
A ile minęło sezonu? dziesięć dni? jedenaście dni sezonu.
No w piątek będzie dwa tygodnie, tak? Dzisiaj mamy wtorek, jest dzisiaj czy środa?
Tak. Czyli już wtorek jest dzisiaj. Czyli już ma trzy na dziesięć, nie?
No, no to za raz, dwa, za trzy dni by...
Znaczy trzy na trzynaście i...
jedenaście, jedenaście dni ma sezon.
No. Czyli on, twój kolega powiedzmy, no tylko że on może mieć dużego farta, tak? A ktoś może być jeszcze większego, ale powiedzmy, że on gra cały czas. Przez jeszcze powiedzmy dwa miesiące, trzy miesiące, bo lubi tą grę, też ma tam znajomych na normalu.
No.
I jak on wydropi wszystkie primale, to pozostaje mu tylko bicie paragonu.
No, jeżeli chodzi o taki endgame, to tak.
No i to jest troszeczkę, wiem, to jest takie, to jest takie troszeczkę, no, mocno powiedziane, że wiesz, trafi wszystkie, bo one mogą mieć też inne, inne tam, inne statystyki.
Ale wiesz, e, powiem, <clears throat>
Nie chodzi mi o to, że wiem, wszystkie są maksymalne, ale na przykład będzie chciał mieć to zamiast tego, a będzie potrzebował na przykład dwóch zmian i nie może e, sobie zmienić dwóch rzeczy, jeżeli wiesz, o co mi chodzi. Na przykład szansa na kryt i kryt, a będzie chciał mieć tam powiedzmy cooldowny i coś tam jeszcze, nie?
no rozumiem.
Zamiast tych, tych dwóch rzeczy. Czyli taki perfekcyjny to mimo wszystko ciężko trafić, ale mamy limit, którego możemy dosięgnąć.
Mhm. Powiem ci taką ciekawostkę. E, założyłem się z kolegą z klanu, że do końca sezonu nikt nie uzbiera całego primalowego setu. Znaczy e, e, buildu. Że nie, be, że nie będzie osoby, która będzie ubrana w cały primalowy build.
Buildu całego.
Czyli w te primal, użyteczne primalowe itemki.
Rozumiem, rozumiem. No ciekawy jestem, aż kurczę.
Założę się, że ja stawiam, że nikt nie będzie, nikt nie uzbiera trzynastu idealnych primali do, potrzebnych do jakiegoś buildu.
Ale u was w klanie, czy ogólnie w społeczności?
Ogólnie, ogólnie. W, całej, w całym Diablo.
A, to ja mogę też się z tobą założyć.
Do, koń, do, do, do końca sezonu, tak? Że uzbiera ktoś?
Jasne, że tak. No jestem tego sto procent pewien. Wystarczy, że będzie sobie biegał taki Wujido z trzema innymi D H-czami i będą mu wyrzucać i to jest proste.
No to niech tak robią. No ja, ja mówię, jak zobaczę, w- jak zobaczę w tabeli, to przyznam rację. No. Albo profil chociaż takiego gościa na końcu sezonu.
Dobra, to zakładamy się o piwo.
Możemy.
O czteropak.
Nawet o, o, o pół litra nawet.
O dobra, o pół litra. I pijemy razem na streamie.
Nie ma problemu.
<laughs>
No, o, nie, no, ja, ja to nie mogę, ale <laughs> możemy się ustawić gdzieś na żywo. <laughs> Ja przyjadę, albo ty przyjedziesz.
Znaczy się, ja ci powiem, no to na pewno kiedyś się zobaczymy, ale ja ci powiem, że w tym sezonie jakoś, kurczę, ogólnie już z sezonu na sezon w pewnym momencie już było coraz słabiej, tym bardziej, że zacząłem odkrywać z moją ekipą. Właśnie widzisz, tak jak ty mówisz, bo masz ekipę w Diablo i wygracie tylko w Diablo, a moi ludzie znowu lubią w P O E pograć, lubią w WoWa pograć, czy w Overwatcha pograć i to jest u mnie to, że w tym momencie mam takie, e, patrzę na to z góry bardziej, na te wszystkie gry i widzę tak jakby możliwości, które daje ta gra, ta gra, ta gra i ta gra i mimo wszystko, wszystkim moim znajomym, będąc bardzo obiektywnym, no najmniej teraz, naj, najgorzej się gra w Diablo, tak?
Hmm.
Bo już tu tam nic, nie ma nic, co nas tam może zaskoczyć, tak? Niech będzie jakiś nowy, fajny build, ale to mimo wszystko jest dalej ten sam set, to są inne po prostu statystyki. Moim zdaniem tam od szczeliny powiedzmy osiemdziesiątej, bo nie wiem jak to teraz wygląda, w, nie wiem jak teraz te nowe buildy wyglądają, ale od osiemdziesiątej to już się potem nic nie zmienia, dosłownie tylko cyferki się podkręcają. Nie ma zmiany w gameplayu, nie ma zmiany w tym, no wiadomo, tam potem jak masz, jak masz dobry sprzęt, to tą osiemdziesiątkę po prostu robisz szybciej, czy tam bardziej do fa- podfarmienie się ubierasz tej osiemdziesiątki, no ale
To wiesz, teraz, teraz jest jeszcze śmieszniej, gra się na, na najlepszy exp rzekomo, gra się na trzech wizów i mnicha na osiem dwójkach. Ubierają się takie trzy wizardy na Manalda, tak? Taki typowy, typowy build na Manalda pod Archonta. I jeden mnich, który biega i ściąga przeciwników, a, a ci czarodzieje po prostu rozmiatają całą mapę. I robiąc takie osiem dwójki powiedzmy do trzech minut, jest najszybszy exp. W tym momencie. I wszyscy teraz tak robią.
osiem dwójka do sześć, do trzech minut.
Tak, tak.
<laughs> O kurczę.
No trzech wizów lata i tymi promieniami rozwalają, tym Manaldem. Naprawdę ten Manald ma nieziemskie kopnięcie.
No, domyślam się, domyślam, bo to jak żeś rozwalił tego bossa w osiem sekund, no to to już chyba mówi samo za siebie, ale
No ale to miałem sto dwadzieścia trzy staki z mobów, nie? To ten damage był naprawdę już zboostowany na starcie mocno. To do...
ja się powiem ci szczerze, że ja się cieszyłem, że Hydra wraca, bo ja pamiętam Hydrę z pierwszego sezonu, super była, super mi się grało.
Trze...
E, z, tak, z Firebearda Hydra to była.
Pierwszego? A to nie był trzeci sezon?
Nie, pierwszy na pewno. Ja w pierwszym właśnie grałem najwięcej, ale w każdym razie cieszyłem się, ale jakoś tak wyszło, że wpadliśmy na szalony pomysł właśnie z, z chłopakami, że wszyscy jesteśmy dehaczami, robimy sobie dehaczy i jakoś tak, kurczę, no myślałem, że ten, że ten nowy Maruder z poprzedniego sezonu, bo to jest teraz ten sam, nie?
No nieważne, ja nie, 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 nie.
Z poprzedniego sezonu, Maruder od D H, na te granaty w każdym razie, na ten pasek z granatami. Myślałem, że to jakoś fajniej się gra, ale grało mi się naprawdę <laughs> słabo i jakoś to mnie zniechęciło, a nowej postaci jakoś szczególnie nie chce mi się robić. Tym bardziej, że internet mi świruje bardzo i mnie mocno rozłącza ostatnio i na hardkorze to już wiadomo, czy z czym się, z czym to się je i co dokładnie.
Cię, ciężko.
No i jakoś, kurczę, nie wiem, no nie wiem się przemóc do tego Diablo, ale kiedy wyjdzie Nekromanta, dużo się zmieni moim zdaniem. Naprawdę ludzie będą ciekawi tej gry, ciekawi kontentu, jaki tam będzie wprowadzony, a co najważniejsze, co będzie po Nekromancie. Czy będą robili jakieś zmiany w grze konkretniejsze po Nekromancie, czy od razu rzucą się na nową paczkę z postacią?
Bardzo ciekawy jestem tych challenge riftów, naprawdę. Mało ludzi o nich mówi. A uważam, że to będzie nowy content gry. Coś, znaczy inaczej, odskocznia od Greater Riftów.
Mm,
On,
tak, aczkolwiek taką samą rzeczą są, jakby nie było, set dungi, które też są jakąś tam odskocznią, tylko że są... No, to jest coś, co zrobisz raz i koniec.
czy, no właśnie, nie ma rankingów jakichś set dungeonów, a tutaj będziesz miał osobne tabele, osobne rankingi i o to ludzie będą się, wiesz...
Tak, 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 tak. Coś, coś w tym jest. Wiesz, jakiś tam jest pomysł na coś tam, aczkolwiek ja już widzę to jak... Bo tam będzie idealne te same ustawienie mobów, będziesz miał te same statystyki i no, takie jest założenie, a obstawiam, bo to, bo one tam się mają zmieniać, te challenge rifty tam co jakiś tam czas, ale obstawiam, że po kilku dniach już będą, wiesz, na YouTubie poradniki, jak to zrobić w najlepszym czasie i to będą, to nie będą czasy, które będą tam od trzech minut do dziesięciu minut, to będą te same czasy, tylko kilka sekund będą się różnić, w zależności również kto jakiego będzie miał farta, czy mu wejdzie krytyk, czy mu nie wejdzie, czy mu wejdzie mało krytów, czy dużo krytów.
O, założenie jest takie, tak? Założenia jak wyjdzie.
Takie, tak, taką mam wizję tego niestety ponurą, ale mam nadzieję, że Blizzard jakoś to ograniczy, na przykład, że to będzie naprawdę ograniczone mocno czas-, czasowo i nie zdążymy zrobić poradników, nie zdążymy dojść do najszybszej opcji, po prostu będziemy próbować przez cały dzień i, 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 i to będzie tyle. Mam nadzieję, że to się będzie zmieniać co trzy dni na przykład. To będzie taka rotacja co trzy dni i zanim e, pierwsza, pie-, pierwszy challenge rift z rotacji wróci do rotacji, to będzie lekko zmienione rozstawienie mobów na przykład, czy coś tam, żeby nie można było tego, żeby nie można było tego, wiesz, e, wymasterować sobie tak, nie?
Mhm. No zobaczymy. <laughs> No tak, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy Blizzard będzie chciał się tyle z tym bawić.
No właśnie to jest to. Właśnie to jest to. Zastanawiam się, co, co oni poczną po wypuszczeniu tego nekromanty. Na pewno będzie team do naprawiania szkód po nekromancie, czyli jakieś jego bugi, jakieś jego e, exploity.
No to wszystko w becie właśnie będzie grane.
No, chyba że coś przejdzie do głównej gry, nie? No to też się nieraz zdarzało. E, ale co mnie zastanawia, czy oni troszeczkę usiądą na tym kontencie i zaczną coś z nim robić, czy od razu skupią się na nowej paczce postaci, e, jakiegoś tam druida i, i czy czegoś tam. To jest teraz pytanie takie, bo jak wiesz, ta gra zostanie w takim stanie, jakim jest, a dodawane będą tylko postacie, to będzie kiepsko.
Ale kiedy oni faktycznie, bo na przykład zapowiedzieli też te rifty, nie pamiętam ich nazwy, ale co się environment zmienia podczas, wiesz, że przebiegasz na przykład z cmentarza na pustynię i tak dalej. To było na BlizzConie, one się nazywały...
Wiem, o czym mówisz, tylko też nie pamiętam właśnie.
Nazwy nie pamiętam, ale fajnie to wygląda i to też by mogło być, mieć jakieś zastosowanie w czymś. No bo wiesz, jakby to były zwykłe rifty, które się zmieniają, no to dobra, fajnie by się pobiegało przez pierwsze dwie godziny, a potem no co? No zwykły rift tylko tak wygląda. A to za- założenie było takie riftów właśnie. Rifty miały te klasyczne, podstawowe, które były dodane w Rosie, one tak miały wyglądać właśnie. Nie, że schodzisz na poziom i ono się zmienia, tylko w trakcie miało się zmieniać. Tylko troszeczkę wyszło im coś innego. No i co by tu dodać do tego, do tego naszego Diablo, żeby, żeby to nabrało jakiegoś smaku poza tymi riftami, bo te rifty to naprawdę są, już ludzie się przejadają. No tak samo te challenge rifty to mimo wszystko będą rifty.
No ale wiesz, no to nie będzie rift polegający na ukończeniu go w czasie i zabiciu bossa. Tylko to już będzie trzeba jakąś tam mechanikę zrobić. No zobaczymy, no. Ja tak wiesz, z reguły nigdy nie, nie lubię spekulować nad czymś, co jeszcze nie wyszło. Zazwyczaj lubię ocenić coś, co już jest, je, co już jest. Dlatego unikam, unikam wszelakiego takich rodzaju pytań, że...
A ja właśnie uwielbiam spekulować i uwielbiam pytać.
A ja, a ja nienawidzę.
<laughs>
A ja nienawidzę. <laughs> Dlatego, dlatego bardzo mało się udzielam.
um,
Po prostu mówię fakt, jaki będzie, jaki, co te change shifty będą zawierać, ewentualnie mogę dać swoją opinię, ale nie lubię, nie lubię spekulować na temat, co mogłoby zostać by dodane, albo co mogłoby zostać zmienione, nie?
rozumiem, rozumiem. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Um, jeszcze podczas tego, jeszcze podczas tego BlizzConu wpadł mi taki zajebisty pomysł, który mógłby zostać wprowadzony do gry, bo jak wiemy, są buildy zbudowane pod single target, które dobrze robią, pod, wiesz, w walce z bossem, a niektóre zaś zasysają, kiedy nie mają mobów wokoło siebie i z bossem mają ciężko. I było takich kilka propozycji na tym summicie, czy by na przykład boss nie mógł mieć szansy na zespałnienie się razem z mobami jakimiś, albo czy by nie można było sobie przywołać jakichś mobów, które moglibyśmy rozwalić.
Tak.
I to jest takie dosyć, kurczę, no dziwne. Ale podczas tego właśnie e, BlizzConu, podczas tego gameplayu Nekromanty, mieliśmy opcję taką, że jak kończył się rift, to przenosiło nas do takiej lokacji. Nie wiem, czy widziałeś ten, ten stream z tego Nekromanty. I przeszło się tam parę korytarzy, one było puste i tam był boss na końcu, tak? I teraz wpadłem na taki pomysł, że na przykład po zrobieniu tych stu procent przenosiłoby nas właśnie na taką arenę z bossem i boss byłby losowy i miałby na przykład losową paczkę mobów ze sobą.
Tak, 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 to widziałem.
Czy to nie byłoby ciekawe?
Ale
Jak myślisz?
yy, znaczy tak, jeżeli chodzi o samo respawnienie bossa wraz z mobami, to pierwsza rzecz jest taka, mm, po co te moby miałyby być?
No na przykład
Jak, jaki cel? Utrudnienia?
nie. I utrudnienia i ułatwienia jednocześnie. Yy,
<clears throat> Jeżeli chodzi o ułatwienie, w sensie rozumiem, tu chodzi ci o obrażenia obszarowe,
dokładnie, na przykład.
to zważ na to, że stosunek życia bossa do tych mobów, które przywoła, jest, jest duży, tak?
Tak.
Że te moby padną w moment, a bossowi może H P nie spaść.
Tylko wiesz, teraz taki, taki me- management byłby, e, że na przykład ubiję jedną grupkę, albo odciągnę sobie jedną grupkę, żeby dalej żyła i, i, i będę walczył z bossem, albo będę, nie wiem, ich stanował, odciągał, coś w tym stylu.
Za dużo. Mhm. To się, to się akurat robi.
I wiesz, na przykład jeżeli chodzi o nekromantę, na przykład bo, bo weźmy sobie tutaj takiego nekromantę, który będzie miał, obstawiajmy, że będzie miał build na wybuch zwłok, tak? I on teraz będzie mógł sobie, yy, no co zrobi, kiedy będzie walczył z bossem? Będzie musiał go targać po, po rifcie, żeby tam te zwłoki wybuchać.
A to nawet tych zwłok może nie starczyć, że na wyższym rifcie, żeby takiego bossa zabić, dlatego podejrzewam, że taki build, tak jak W D Arachyr, no nie ma szans na zbicie bossa, tak?
No właśnie.
Znaczy W D to jeszcze ma pod, pod te nietoperki, bo coś tam bossa bije, a Nekromanta, który będzie bazował tylko i wyłącznie na eksplozji zwłok, mm, nie, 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 nie.
Tylko że teraz, ale teraz wiesz co, wiesz co?
To będzie ewentualnie, wiesz, strasz.
Wydaje mi się, że będzie jakaś umiejętność, jakiś set, czy jakiś item, który będzie nam spełnił te zwłoki w jakiś sposób. Wydaje mi się, że coś takiego wprowadzą. Bo wybuch, wybuch zwłok jest zbyt, kurczę, taki ikoniczny dla nekromanty, żeby nie dało się na nim zbudować setu jakiegoś, albo jakiegoś buildu na przykład.
Tak?
Wydaje mi się, że ten wybuch zwłok będzie naprawdę mocny.
Mhm.
No, okej, w sumie to by było na tyle. Trochę żeśmy sobie pogadali, bo aż dwadzieścia sześć minut żeśmy gadali.
No dużo, dużo. Ale taka, takie podsumowanie, no.
Dużo żeśmy pogadali. No, taka sobie pogadanka. Mam nadzieję, że miło wam się słuchało. E, oczywiście zalecamy tego typu filmy już na przyszłość, bo teraz jeżeli już cały oglądaliście, to za trudno, ale na przyszłość podczas farmienia sobie takie coś zapuścić w tle, posłuchać naszego gadania, niekoniecznie musicie oglądać nasze gęby. E, I dzięki za wysłuchanie, dzięki za pogadankę, Legionie. E, zajrzyjcie również do filmu Legiona, który razem nagraliśmy z, o Nekromancie, o nadchodzących beta testach Nekromanty e, i zostawcie tam łapkę w górę, zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w następnym filmie.
Dzięki bardzo.
Dzięki Ci wielkie, Legion. Pa, pa!
Dziękuję ślicznie. Piona.